Więcej, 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 zostaw go. Więcej, zostaw jego umysł teraz, w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili. Hmm. Chodź tutaj, wstawaj. Stój, stój, stój. Więcej, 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 na mocy imienia Jezus, więcej. Spokojnie. Halleluja, więcej, rozrywam mu to z czaszki teraz na mocy imienia Jezus. Ojcze, dziękuję Ci za jego życie, błogosławię jego życie teraz. W tej chwili, w tej chwili, w tej chwili. Duch Święty działa w taki sposób, że energia przechodzi przez, przez ludzi i czasami tak się to dzieje, tak? Na spokojnie. Co, co czułeś, co doświadczałeś, może zanim powiem o uzdrowieniu?
E, no, co czułem? No, taką pustkę w sobie.
Pustka, to dobrze.
Pustkę, pustkę.
To dom wymieciony, teraz kurde go, z... wiesz co chodzi. Coś tam dodaj, bo siedem gorszych przyjdzie.
Zobacz do niego. O.
Hmm? I żeby nie przyszło.